Czego? Mam, tak? No może zagram tutaj, zobaczymy. Jeszcze mamy drugiego gościa. Tutaj winrate pięćdziesiąt procent. Dżunglę bardziej. Też tu jakiś Yasuo, to jakiś Braum, Leona jakaś też. Mhm. dziewiętnaście minut grając Lee Sinem nie kupię żadnego Pink Warda. What? Patrz, po jednym Control Wardzie kupujesz na Lee Sinie, tutaj zero, zero, trzydzieści osiem minut, zero pinków, stary, na Lee Sinie? Co jest do cholery? Ale wiesz, że możesz do pinka sobie doskoczyć z W, prawda? Ja pierdykam, stary. Jeszcze grasz z tym, z pióro. No nie, jest tutaj jakoś chyba za ciekawie. Co jest? Co jest? Co ty kur... Mordzia, słuchaj, dobra, nie wiem, mamy tutaj do pogadania. Zobacz, masz, masz Warriora i robisz Black Cleavera, to jest trzydzieści procent. Tutaj masz czterdzieści, tutaj masz pięćdziesiąt. Nie wiem, po co ci pięćdziesiąt procent C D R-a. A jeszcze niekiedy Death Dance'a robisz, albo robisz jakiegoś tego. Albo robisz jeszcze tutaj stary... Um, jak to się nazywało? Tego, Malmortiusa robisz. No nie, no C D R-ów nie robisz na Lee Sinie, nigdy nie robisz. Tutaj jeśli byś chciał, to sobie weź to plus to, aczkolwiek to i tak nie jest chyba najlepsze, co możesz wziąć. Na pewno. Czekaj, co zbanujemy? O, to jest ta Irelia z wczoraj, pamiętam gościa. Chyba ktoś mi tutaj snajpi. <clears throat> Dwu pierwsze bierzesz chociaż, dobra. Ta runa... Kurczę, ona zmniejsza ci na trinket cooldown, no bo z tego co pamiętam, nie? Tak, działa także na talizmany. No jeszcze mogę to zrozumieć, aczkolwiek no wolałbym leczenie albo to. Albo nawet to. Albo jeśli już grasz tę runę, to graj też Tiamat. Bo to zawsze w ten sposób chyba działało, nie? No zero pinków, runy pod C D R-a, no nie, no tego Lee Sina stary musisz... Musisz wrócić do podstaw, obejrzyj sobie jakieś totalne podstawy tego Lee Sina, bo to no, no nie jest, kurczę, dobrze. No nie, nie wiem, jak można zagrać trzydzieści jeden minut grę Lee Sinem, nie kupić żadnego pinka. To jest naprawdę turbo coś złe. O, tutaj masz, tutaj masz dobre runy, okej. Tu są dobre.
Ogólnie Control Wardów nie za bardzo kupujesz. Polecałbym zacząć to robić. O Jezu, Yuumi open, shit. Chyba szefa Barda dostałeś? Nie wiem, o co chodzi. No dobra. Wezmę Eza, żeby tam ci nie wzięli, nie? Ja chcę mieć Yuumi Ezreal na bocie w przeciwnej. Zobaczmy tutaj. W maksujesz? Czemu grasz tę runę? Żeby Protobelta mieć częściej? Po co ci ta runa? Okej, nie muszę brać Cleanse'a ani tego. Spoko. No są tu problemy, są problemy. Tu jest okej. Na bocie mi przejechał jakiś ten? O kurde, mogło tak być, mogło tak być. Nie mówię, że nie. No tutaj, znaczy, to masz, golda masz, tak? No tutaj troszkę, troszkę ci brakuje jakby wiedzy o tej grze, więc polecałbym jak coś, panie gubernator, zadawać pytania. Dobra, jest Q-Max, jest później E, dobra. dwadzieścia trzydzieści, dobra. Spoko. Drugi maksujesz W na Zaku, nie Q. A reszta jest ok. Okej. Okej. Już nie wiem, czemu dwa punkty w Q, ale dobra. Może być, może, może być.
Dobra. <clears throat> Co to za pasta jakaś? Czekajcie. Hold up.